Niektóre państwa są oparte na atomie, tak jak Francja na przykład, ale niektóre, tak jak Niemcy, cały czas potrzebują gazu. Gazu z Rosji nie ma, no to niech przypłynie ten amerykański. Kwestia ceny. Natychmiast się obudził Władimir Putin w tym temacie i powiedział, że on bardzo chętnie porozmawia z Donaldem Trumpem na temat ceny ropy, bo przecież ta cena mogłaby być znacznie niższa, gdyby nie <laughs> sankcje nałożone przez Amerykanów na rosyjską ropę.
Dokładnie.
Czytałem historię, że Donald Trump nienawidzi wiatraków. Nienawidzi po prostu, jak nie wiem co, ponieważ on ma pole golfowe w Szkocji. On tak argumentował, zepsuli mu widok, że to jest obrzydliwe i że generalnie wartość całego pola w tym momencie spada i on poszedł do sądu.
Ma sens. Ma sens. To jest taki odcinek, on będzie w tym sensie wyjątkowy, że zmieści się i twoje ego, i moje ego, i zmieści się jeszcze ego amerykańskiego prezydenta.
O!
No, dokładnie. Szanowny panie Donaldzie Trumpie, pana ulubiony cytat ostatnich dni to?
Today I will also declare a national energy emergency. We will drill, baby, drill.
Drill, baby, drill. Pięknie to powiedział. Tylko myślę sobie, co to oznacza. Bo Stany Zjednoczone, mam wrażenie, zdjęły wszystkie możliwe blokady z wyciągania z ziemi wszystkiego, co jest do wyciągnięcia.
Baby to znaczy kochanie.
<laughs> Dokładnie. I wydobywania i sprzedawania wszystkiego na potęgę. Mamy też taką deklarację Trumpa, który mówi, jak ja zadzwonię do tego OPEC-u i poproszę, żeby ceny ropy spadły, to one spadną w sekundę. Słyszałem, że Amerykanie generalnie, firmy amerykańskie, które wydobywają ropę na całym świecie, myślą sobie, o Boże, bo one naprawdę dużo wydobywają już i nie mają nawet mocy przerobowych, żeby wydobywać jeszcze więcej, no a prezydent chce. Więc mam wrażenie, że dochodzi tutaj do pewnego przesilenia w skali globalnej.
Tak, czytałem takie opinie, że to jest akurat taki plan prezydenta Trumpa, który raczej ma marne szanse na to, żeby został zrealizowany tak, jak on to sobie wyobraża, ponieważ znaczy po pierwsze, gdyby tam był jakiś dodatkowy interes, znaczy trzeba pamiętać, że akurat w kwestii wydobycia i surowców mineralnych to są prywatne przedsiębiorstwa wszystko, nad którymi Donald Trump ma dość ograniczoną władzę, to znaczy to nie są jego urzędnicy, on im nie może wydawać rozkazów. Może oczywiście ich zachęcać, natomiast gdyby te firmy widziały jakiś dodatkowy biznes w tym, żeby zwiększać wydobycie w Stanach Zjednoczonych, to pewnie już by to robiły, prawda? Bez jakichś to nikt im nie przeszkadza w tym i nie przeszkadzał w poprzednich latach, więc to może być rzeczywiście trudne. Czytałem opinie fachowców w tym temacie, że generalnie jeśli chodzi o te łupki amerykańskie, które dużo zmieniły na rynku globalnym, jeśli chodzi o cenę ropy naftowej w ostatnich 10 latach, Że ta perspektywa nie wygląda już tak dobrze jak na przykład 10 lat temu, że te najłatwiej wydobywalne złoża zostały już wydobyte i teraz to, co można dalej wydobywać, jest głębiej, w związku z tym koszty wydobycia są trochę większe, więc to już nie jest aż takie konkurencyjne wobec tego, co się dzieje na rynkach światowych i żeby to się opłacało, ta cena ropy musi być odpowiednio wysoko.
Jasne.
Co się bardzo gryzie z tym, co Trump chce osiągnąć, bo on chce tą cenę mieć nisko.
No tak. <laughs>
No to jeśli on będzie miał ją nisko, no to ci producenci amerykańscy nie będą chcieli, to się gryzie ze sobą.
Nie, tak.
Ciekawe jest to, że natychmiast się obudził Władimir Putin w tym temacie i powiedział, że on bardzo chętnie porozmawia z Donaldem Trumpem na temat ceny ropy, bo przecież ta cena mogłaby być znacznie niższa, gdyby nie sankcje nałożone przez Amerykanów na rosyjską ropę.
Dokładnie. Dokładnie.
Chcesz mieć, drogi Donaldzie, tańszą ropę? Zdejmij z nas, miłujących prawo i pokój Rosjan,
Głównie pokój.
sankcje. My zalejemy pół świata naszą ropą naftową, bo mamy jej bardzo dużo i będzie wtedy tańsza ropa, prawda? Więc tutaj za chwilę Donald Trump, mam nadzieję, że nie, ale może sobie pomyśleć, kurczę, może faktycznie, może warto. I chociaż oczywiście postawa Trumpa względem Rosji i Ukrainy i w ramach tej wojny jest na razie po naszej myśli, co jest pozytywnym zaskoczeniem, bo niektórzy tutaj wieścili, że on się za chwilę z Putinem dogada.
No.
Putin wysłał sygnał, że chętnie się z nim dogada w kwestii ropy naftowej.
Ale
Natomiast no to chyba tak nie będzie, jak on by chciał.
był taki moment, kiedy właśnie z uwagi na to, o czym mówisz teraz w kontekście Rosji, ceny surowców generalnie na świecie poszybowały w górę, bo sankcje, bo wojna, bo ograniczenia, bo stare rurociągi, bo trzeba skądś na nowo brać. I to był, mam wrażenie, ten moment, kiedy Amerykanie zaczęli grać bardzo ważną rolę na świecie, jeśli chodzi właśnie o dostarczanie swoich surowców. I teraz, kiedy mają nowego prezydenta i on mówi, no to jeszcze, nie bardzo ma kto to przyjąć i to zaburza trochę w ogóle czytam księgi tych wszystkich firm, które to wydobywają. Być może jest tak, jak powiedziałeś, gdyby widzieli tam biznes, już dawno by to zrobili. Dzisiaj nie widzą biznesu i nie widzą sensu w tym, żeby robić to bardziej. Więc to jest, myślę, w tym sensie taki przełomowy, przełomowy moment.
Oczywiście Trump, tam jest więcej w tym, co on mówi, jest więcej tego, co się kryje pod tym hasłem drill, baby, drill, bo to są na przykład nowe zgody na wydobycie w Alasce i tam rzeczywiście może być inna historia. I generalnie możliwe, że rzeczywiście to wydobycie amerykańskie w efekcie urośnie, ale nie wiem, czy skala będzie jakaś tam zdecydowanie rewolucyjna, na tyle duża, żeby jakoś znacząco zmienić to, co się dzieje z cenami ropy na świecie. Zresztą w ostatnich kwartałach czy też latach ta cena też nie jest jakoś specjalnie wysoka ropy naftowej, tak? Już dawno nie byliśmy w okolicach $100 za baryłkę, a 10 lat temu się zdarzało, teraz jesteśmy bliżej 70-80.
No nie.
Więc, a poza tym to zawsze jest takie falowe, tak? Okej, no Trump i Amerykanie mogą wyprodukować impuls, który obniży ceny ropy, no ale to za chwilę Arabia Saudyjska czy też inni duzi producenci wyprodukują jakiś inny impuls i ta cena z powrotem urośnie. Tak, Amerykanie nie są sami. Są ważnym graczem, największym, ale nie jedynym. W związku z tym trudno będzie im samodzielnie w taki sposób zarządzać ceną ropy na rynku globalnym.
Też myślę, że to słowo drill koresponduje z tym, czego przez ostatnie lata świat, przynajmniej na ustach to miał, próbował uniknąć, czyli nie wydobywamy, ograniczamy wydobycie paliw kopalnych i robimy wszystko, żeby brać tą energię skąd inąd. Czemu Trump mówi, zapomnijcie, jakby w ogóle mam gdzieś światło, mam gdzieś wiatr, mam gdzieś wodę, drillujmy i tak dalej.
Odnawialną, tak, tak.
Wycofujemy się z porozumień paryskich, w ogóle klimat, dajcie spokój, to wina gubernatora Kalifornii, że płonie, a nie zmiany klimatu i tak dalej. Że to jest też takie nastawienie. Generalnie hulaj dusza nie ma granic.
Takie dziecinne trochę, nie?
No takie jego trochę chciałoby się powiedzieć.
Ja w ogóle czytałem historię i <laughs> jeśli ona jest prawdziwa, to jest niesamowite. Nie wiem do końca, czy to jest prawdziwe. Czytałem historię, że Donald Trump nienawidzi wiatraków. Nienawidzi po prostu, jak nie wiem co, ponieważ on ma pole golfowe w Szkocji i kiedyś
To może być prawdziwe. Piłka mu poleciała do...
po prostu władze Wielkiej Brytanii, bo on ma to pole golfowe takie, że jak grasz w golfa, to widzisz morze.
A nagle zobaczyłeś wiatraki.
I oni mu na tym morzu ustawili farmę wiatrową, morską, na horyzoncie. Co jego zdaniem bardzo...
I wartość inwestycji spadła.
Tak, dokładnie. Znaczy on tak argumentował, zepsuli mu widok, że to jest obrzydliwe i że generalnie wartość całego pola w tym momencie spada i on poszedł do sądu w Wielkiej Brytanii, żeby wygrać z brytyjskim rządem, żeby usunął te wiatraki, bo mu psują widok i przegrał w tym sądzie.
Zepsuli mu widok. Ma sens. Ma sens. Dokładnie. No to dziwisz mu się? Że dzisiaj drilluje? <laughs>
Znaczy ja dziwię się, że on uznał, że to jakoś tam psuje widok.
Nie, ale wiesz co, myśląc o tym,
Zwłaszcza, że jak się gra w golfa, to tam trzeba raczej na te dołki patrzeć, a nie na wiatraki.
tylko
Ale myślisz, że to jest prawda? Że naprawdę, że on w tym momencie podejmuje ważne decyzje dotyczące polityki energetycznej państwa, bo po prostu się wściekł na farmę na morzu, na swoim polu golfowym w Szkocji?
bo go coś ubodło prywatnie? Myślę, że nie chodzi może bezpośrednio o samo pole golfowe, ale to jakby on lubi wywalać stoliki.
Bo to już było kilka lat, bo to już kilka lat temu było, nie? Więc to mogło w nim tak narastać i narastać i <laughs> narastać od kilku lat.
Jestem w stanie, jeśli chodzi o niego, wyobrazić sobie dużo, natomiast myślę, że to jest po prostu gość, który lubi iść w poprzek temu, co się dzieje. Natomiast mam wrażenie, że zaprzeczanie zmianom klimatu i temu, jaki może mieć wpływ wydobywanie jednak paliw kopalnych na to, co z tym klimatem będzie się działo, szczególnie patrząc na Stany Zjednoczone. Kalifornia to są gigantyczne pożary, ale wcześniej mieliśmy gigantyczne tajfuny. Teraz mamy gigantyczne śnieżyce w Stanach, o których nikt nie podejrzewał, że mogą tam być takie śnieżyce. Nie ma tutaj, to się nie dzieje znikąd, więc to...
No i przyszedłem tutaj dzisiaj, było 11 stopni, jak wychodziłem z domu, a wyszedłem w styczniu.
Pod koniec.
Stąd to pytanie, czy tego typu zmiana, tego typu podejście może wpłynąć jakkolwiek na całą tą układankę ze światem. To, że on jedno to wydobywamy więcej u siebie, drugie negocjujemy z OPEC-iem i cena ropy nam spada. Po co komu jest dzisiaj potrzebna niższa cena ropy?
No, jak masz niższą cenę ropy, to w ogóle masz niższe ceny różnych innych rzeczy wtedy. Możesz w ten sposób myśleć. Na pewno masz niższe koszty produkcji wielu różnych rzeczy, co wcale nie musi oznaczać niższych cen tych wszystkich rzeczy. To może oznaczać wyższe marże producentów. Ale jak będą wyższe marże producentów, to z punktu widzenia Donalda Trumpa też dobrze, jeśli to będą amerykańscy producenci, bo oni będą mieli więcej pieniędzy, wszyscy będą bogatsi przez to, będą mieli fundusze na to, żeby inwestować i tak dalej, i tak dalej.
Okej.
No generalnie dla całej gospodarki lepiej, jak ropa jest tańsza, niż wtedy, jak jest droższa. A jeśli chodzi o tą konkurencję międzynarodową, no to generalnie energia w Stanach Zjednoczonych jest niższa niż w Europie i to jest chyba główna przewaga Amerykanów nad Europejczykami i to jest nasza najbardziej taka pięta achillesowa, z którą chyba niczego nie zrobimy, no bo jednak niestety Amerykanie mają swoje własne złoża, a Europa nie ma, znaczy no ma, ale jest ich za mało, więc tak czy inaczej musi importować. Ten, kto importuje energię, zawsze płaci za nią drożej.
No ale zobacz, z drugiej strony, jak popatrzymy sobie na energię i na Stany Zjednoczone i na to, o czym słyszało się ostatnio, że nawet duże technologiczne firmy, które przez lata, jak wiele innych firm mówiły, mamy jakiś cel klimatyczny i do X roku osiągniemy, będziemy zieloni jak nigdy. W ostatnich miesiącach, czy ostatnich, powiedzmy, długich miesiącach wycofywały się z tego, bo wiedziały, że na nakarmienie swojego AI prądem potrzebują o wiele więcej prądu niż do tej pory. Zaczęły inwestować albo przywracać do życia elektrownie jądrowe i zaczęło się dyskutować o tym, że tego prądu jest potrzeba dużo, ale nie będziemy brali agregatorów na ropę, a tylko będziemy brali tą energię z innych źródeł, bo jest jej bardzo dużo w tej rewolucji technologicznej potrzebnych. Więc stąd się zastanawiam, czy to ma sens aż takie kopanie, aż takie kombinowanie, a zaprzeczanie wszystkiemu temu, co do tej pory w tej układance energetycznej było na stole.
Czy to ma sens? No nie, no to nie ma sensu. No to mówiliśmy od samego początku, że to nie ma, bo gdyby to miało sens, to te firmy by to zrobiły już wcześniej, bo by to miało sens, tak? I skoro tego nie robiły, to znaczy, że to nie ma sensu. Jeśli chodzi o te wszystkie deklaracje tych najróżniejszych firm dotyczące ich zieloności domniemanej, że już za chwilę będą tam net zero albo coś tam. Nigdy się specjalnie do tego nie przywiązywałem. Moim zdaniem to był zawsze klasyczny taki greenwashing. Znaczy mówisz to z powodów marketingowych i wizerunkowych tylko. Zwłaszcza jak masz takiego, jak to się mówi, progresywnego prezydenta lewicowego, który to sobie ceni. No, czy To nie jest żaden koszt dla przedsiębiorstwa robić takie gesty, o których myślisz, że zostaną docenione w Białym Domu, prawda? Więc jeśli w Białym Domu jest facet, który chce budować energię odnawialną, no to deklaruje, że o, my to w ogóle super jesteśmy z energią odnawialną, bardzo lubimy. I będziemy lubić jeszcze bardziej. I sobie myślą, że może dostaną jakiś pieniądz z Białego Domu na jakieś projekty.
Mhm. I co, jak dochodzi do zmiany władzy, bierzesz głęboki oddech i myślisz sobie, robimy co możemy.
A teraz i wchodzi facet, który nienawidzi wiatraków, bo był w Szkocji kiedyś i grał w golfa, to ci przedsiębiorcy to widzą i od razu mówią, że no, wiatraki to nie, to nie jest to, o co nam chodzi, wiatraki.
Mhm. Ale zobacz, to
Nie?
bardziej myślę o tym w kontekście takiej zmiany, która się pojawiła wraz z Trumpem, czyli inaczej patrzymy na konkurencyjność między Stanami a Europą, bo Europa nie ma prezydenta, który by powiedział, klimat mnie nie obchodzi, drillujemy do końca, tylko cały czas gdzieś próbuje się zdywersyfikować, próbuje złapać tą energię, szczególnie w kontekście wojny w Ukrainie, z innych źródeł. Tutaj mam wrażenie też, że to drillowanie w Stanach na inną skalę niż do tej pory versus niedrillowanie w Europie może siłą rzeczy pomagać Stanom.
No ale nam też może to w takiej sytuacji pomagać, bo ta sytuacja nie będzie oznaczać, że Amerykanie będą mieć tańszą energię, jeszcze tańszą. Oni już mają tanią energię i wydaje mi się, że odnawialna energia przy obecnym rozwoju technologicznym, jeśli to będzie szło dalej w tą stronę, czyli magazyny energii będą coraz tańsze, to wydaje mi się, że klucz do obniżania kosztów energii będzie właśnie w rozwoju energii odnawialnej, a nie w powrocie do ropy i węgla.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeśli Trump zrealizuje to, co chciałby zrealizować w Stanach Zjednoczonych, to mam wrażenie, że z punktu widzenia zwykłego Amerykanina zmieni się bardzo niewiele.
Ale co, na świecie nagle będzie taniej?
Tak, no bo oni zwiększą eksport.
Mhm.
Bo to nie znaczy, że będą mieli więcej ropy na swoim własnym rynku, bo na swoim własnym rynku mają tyle, ile trzeba, nie mają żadnych niedoborów.
Tak, tak. Mhm, mhm, mhm.
Więc jeśli zaczną produkować więcej, to siłą rzeczy to będzie szło na eksport. A kto potrzebuje na świecie importować energię? No Europa potrzebuje, bo nie ma swoich własnych źródeł.
Mhm.
Więc tutaj jest automatyczne porozumienie, czyli wchodzimy w deal z Donaldem Trumpem i tutaj łapiemy kilka srok za ogon, znaczy on też łapie, ponieważ my możemy uzyskać szansę na tańszą energię pod tytułem gaz LNG przede wszystkim, tak, który jednak przez długi czas jeszcze będzie fundamentem elektrowni, produkcji prądu obok atomu w całej Unii Europejskiej.
Mhm.
Niektóre państwa są oparte na atomie, tak jak Francja na przykład, ale niektóre, tak jak Niemcy, cały czas potrzebują gazu. Gazu z Rosji nie ma, no to niech przypłynie ten amerykański.
Mhm.
Kwestia ceny, tego trzeba pilnować, bo do tej pory jak kupowaliśmy LNG ze Stanów Zjednoczonych, to często To było na rynku spotowym, gdzie jest drożej. Gdybyśmy wdrożyli jakąś długoterminową umowę na 10-15 lat, to tam można by było sobie wynegocjować niższą cenę.
Mhm.
To będzie dokładnie taki sam układ jak z Gazpromem kiedyś, tyle że <laughs> zastępujemy Rosję Stanami Zjednoczonymi.
No tak.
Tak? Też są ryzyka w związku z tym, że to jest długoterminowe, dlatego trzeba pamiętać, żeby tam te zapisy były dobre.
Mhm.
No ale to jest generalnie do zrobienia, czemu nie.
Jasne.
A Trump dzięki temu zbliża się do swojego celu pod tytułem redukcja deficytu handlowego Ameryki, bo zwiększa eksport tej ropy, tak?
Mhm.
Unia Europejska ma nadwyżkę w handlu ze Stanami Zjednoczonymi, przez co Trump mówi bardzo niedobre rzeczy o Unii Europejskiej.
Mhm.
Jak zaczniemy kupować więcej ropy od niego, to może już nie będziemy mieć tej nadwyżki.
I nie będzie strachu cełu.
I już on przestanie nam marudzić ciągle i stawiać nas w jednym rzędzie z...
No, czyli dla niego to się staje jakaś karta przetargowa. Hej, mam dużo tańszego gazu, bierz...
Ale to jest bardzo wygodna dla nas karta przetargowa.
No tak, w jakimś sensie tak.
Kurczę, jeśli tylko takie karty przetargowe są, to naprawdę ekstra.
Mhm. Choć wiesz, wtedy się podłączymy w to, że bierzemy, powiem to wprost, jakby bierzemy brudną energię, w tym znaczy no, gaz jako paliwo kopalne, no wiemy, myślę o tym tylko w ten sposób.
Oby nie było gorszych. No gaz jest gaz, no.
My, Europa, która próbuje odejść albo zbliżyć się do jakiegoś celu klimatycznego, bierze energię od Stanów Zjednoczonych, które właśnie zaprzeczają temu i mówią, będziemy teraz drillować bardziej niż kiedykolwiek.
No tak, ale to nie jest żadna zmiana w politykach unijnych, że na tej drodze do czystej energii jednak tym przejściowym paliwem, które stanowi fundament dla systemów energetycznych, ma być gaz właśnie, nie węgiel, bo węgiel jest najgorszy.
Mm. Nie węgiel.
Nie możemy przeskoczyć z węgla od razu na wiatraki i słońce, bo będzie dziura po drodze, więc tam trzeba wrzucić coś innego.
Mhm. Jasne.
Niektórzy mają atom i ekstra, ci, którzy nie mają atomu, muszą przez jakiś czas żyć z gazem, z elektrowniami gazowymi.
Mhm.
My znajdujemy się w tym gronie, zanim sobie nie postawimy elektrowni atomowych.
Mhm.
Swoją drogą jedna elektrownia atomowa nam też nie zrobi wielkiej różnicy, bo to nie będzie miało jakiejś tam super istotnej mocy w skali całego systemu energetycznego.
To prawda. Mhm.
To też jest, nie wiem, no, czy być może to może być jakaś tam karta przetargowa, gdybyśmy my się mieli targować o coś z Trumpem, bo w końcu tę elektrownię mają budować Amerykanie u nas, prawda?
Mhm.
Więc tutaj też Trump powinien łagodniejszym okiem na nas patrzeć. Wszyscy się boją tego Trumpa, nie? Żeby łagodnym okiem popatrzył, <laughs> że broń Boże, nie zmarszczył brwi, kiedy patrzy w naszym kierunku, bo strzeli piorunem w nas.
Nie. Ja powiem ci, a powiem ci, teraz mam przed oczami, jak domknę oczy, może to jest też taki moment, żeby on jeszcze raz w tym studiu się pojawił, jak domknę teraz oczy i widzę jego oficjalny portret tej kadencji, to przecież w ogóle nie mruży brwi. Patrzy bardzo łagodnie i pogodnie, podobnie zresztą jak pierwsza dama. Widziałeś jej zdjęcie? To znaczy nie profilowe, ale teraz ma takie zdjęcie, że wygląda jak taka szefowa newsroomu, tak wracając do naszych starych czasów.
No, kiedyś widziałem.
Taka, której generalnie nie podskoczysz, z którą nie porozmawiasz, z którą się nie będziesz kłócił i której się nie sprzeciwisz. Więc zdecydowanie to łaskawe spojrzenie Donalda Trumpa brzmi co najmniej jak aforyzm.
Ja tylko widziałem, że w tej kadencji oprócz pierwszej damy jeszcze powstała instytucja pierwszego koleżki.
Tak.
I że jest pan Elon, jest pierwszym koleżką.
First Felon, to prawda. First Felon Elon.
Swoją drogą pierwszy koleżka jest chyba z RPA, tak? Z tego co pamiętam, on się tam chyba urodził, tak?
Korzeniami?
Nie, on się tam urodził, nie że dziadek jest stamtąd, on sam osobiście się tam urodził, a pierwsza dama Europa Środkowa, nie?
W ten sposób. No. Mhm. Dokładnie, dokładnie.
Nie powinien mieć jakichś złych zamiarów wobec Europy Środkowej. Powinno mu się dobrze kojarzyć.
Panie Rafale, dziękuję za teraz, a wy, szanowni widzowie, dajcie znak sygnał, czy ten odcinek miał sens i wracając do...
<laughs> Czy miał... Przepraszam, ale to myślisz, że dadzą sygnał, że nie miał sensu?
No tak. Na koniec powiedzą, nie ma sensu i jeżeli powiecie, nie ma sensu, nie, po prostu go skasujemy, my go wypuścimy teraz, wysłuchacie, oglądacie, mówicie, to nie ma sensu, my go usuwamy.
To więcej go nie nagramy. A.
No tak to powinno działać, nie? <laughs> Tu jest władza ludu. Dziękujemy i do zobaczenia.